Witajcie. Jak najłatwiej wymienić olej w agregacie? Jaki olej i jak zrobić to najprościej? Zaraz zobaczycie. Każdy agregat ma, każdy jeden silnik ma korek spustowy oleju i korek, gdzie się go wlewa. Po pierwsze trzeba poluzować korek, gdzie się wlewa. Jak już odkręciliśmy to, podstawiamy pojemnik, żeby stary olej zlał. Klucz, tu akurat 13. I odkręcamy. Lekko luzujemy, ręką odkręcamy i proszę. Nic skomplikowanego, stary olej leci. Czekamy, aż się zleje całkowicie. Jaki olej zastosować do agregatu? W nowych agregatach przeważnie jest dawany 10W30. Ten już troszkę przepracował. Generalnie po drugim razie już można lać z czystym sumieniem. Mobila 10W40. Niezależnie czy jest to agregat, zagęszczarka, czy cokolwiek innego, świetnie się sprawuje. Ważne, by go często wymieniać. Żeby silnik trochę przeczyścić, najlepiej gdy olej już przestaje ściekać. Silnik przepłukuje małą ilością świeżego oleju na odkręconym kurku za pomocą strzykaweczki. Puszczamy świeży olej i ten, który cieknie, nie jest już taki czarny, czyli silniczek przepłukany. Czekamy, aż ścieknie do zera. Gdy olej ścieknie, nakręteczkę wkręcamy na swoje miejsce. Musimy zobaczyć, jaka jest uszczelka, czy nie jest odkształcona, żeby nie ciekło, ale raczej w agregatach się to nie zdarza, żeby to ciekło, także nie ma co się przejmować. Dokręcamy nie za mocno, pamiętamy, że musimy to kiedyś jeszcze odkręcić. No i powtarzamy. Cyk. Bierzemy agregacik. Jeżeli ktoś nie ma strzykawki, może to zrobić za pomocą rejku. Rejka. Generalnie mamy różne maszyny, nie pamiętam, różne ilości oleju wchodzą do silnika w zależności od jego pojemności. To jest tylko troszkę większy, ma 13 koni. Także przy małej zagęszczarce wejdzie w granicach 0,6 litra oleju do pełnego stanu. Przy tym niestety nie pamiętam. Pół literka już weszło. Nabieramy drugie.
I tak samo wciskamy. Skąd wiadomo, kiedy oleju wystarczy? Niezależnie jaki mamy silniczek, czy to będzie mniejszy, większy, nie jesteśmy pewni. Zaraz Wam pokażę. Tu jeszcze troszkę potrzeba. Jeszcze jakąś seteczkę tutaj trzeba dolać. Już wspomniałem, ten silniczek jest troszkę większy. O, igiełka. I olej jest prawidłowo nalany, jeżeli na gwincie widzimy olej. Jeżeli olej się tam pojawił, widać go, znaczy, że jest odpowiednia jego ilość. Koreczek zakręcamy. To nie było pierwsze zalanie, więc nie musimy go na sucho szarpać, żeby ten olej wszędzie doszedł. Ten olej jednak stary wszędzie jest. No i to tyle z całej ciężkiej misji wymiany oleju. Tak jak już wspomniałem, jeżeli chodzi o dobór oleju, przeważnie wszyscy producenci dają 10W30, gdy jest nowy. Można na pierwszy raz dać ten 10W30 jak najbardziej. Każdym następnym razem 10W40 sprawdza się idealnie. Ta maszynka ma już swoje lata. Zrobiła i przepracowała naprawdę bardzo dużo. Częste czyszczenie filtra, częsta wymiana oleju. Nic się z tym nie dzieje. Chodzi, chodzi, zapierdziela.